Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Krakowskiego Espresso. Dziś Państwa i moim gościem jest poseł Prawa i Sprawiedliwości, były minister infrastruktury, pan Andrzej Adamczyk. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Spotykamy się z racji tego, że protestujecie przeciwko wprowadzeniu w Krakowie strefy czystego transportu. Co wam się w tej strefie nie podoba? Nie chcecie, żeby mieszkańcy Krakowa oddychali czystym powietrzem?
Zawsze byliśmy gotowi i wspieraliśmy wszystkie działania na rzecz środowiska. O tym mówiłem na dzisiejszej konferencji prasowej. W czasie, kiedy byłem, miałem zaszczyt pełnić funkcję ministra przez osiem lat, podejmowaliśmy bardzo dużo inicjatyw, nie tylko w Ministerstwie Infrastruktury, ale także w, we wszystkich praktycznie ministerstwach. Cały rząd podejmował inicjatywy na rzecz czystego środowiska. A w tym wypadku nie protestujemy przeciwko strefie czystego transportu. Absolutnie nie. My protestujemy przeciwko dyskryminującej uchwale, która jest uchwałą autorstwa prezydenta Krakowa, niedawno jeszcze posła Platformy Obywatelskiej Miszalskiego oraz radnych Rady Miasta Krakowa z klubu Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej.
Czym,
Uchwały dyskryminujące, jeszcze raz powtarzam.
czym ta dyskryminacja się przejawia według was?
Otóż y, typowe orwellowskie rozwiązanie. Motto do folwarku zwierzęcego. Na tym folwarku wszyscy są sobie równi, ale wśród tych równych są jeszcze równiejsi. E, czyli mieszkańcy Krakowa, którzy mieszkają w strefie określonej w tej uchwale, mogą korzystać z samochodów, które wyprodukowane były wcześniej, przed dwa tysiące czternastym rokiem, mają klasę Euro pięć i niżej, natomiast wszyscy inni nie będą mogli wjechać do Krakowa po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, przepraszam, szóstego roku, przepraszam, pomyłka, dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, samochodami, które nie spełniają tych właśnie norm, czyli rok produkcji e, dwa tysiące czternasty i później i e, Euro sześć klasa silnika.
Szóstego.
Nie spełniają e, tego warunku e, samochody mieszkających kilometr, sto metrów, dziesięć metrów, ale jednak poza granicami Krakowa. W przypadku powiatu krakowskiego, przypomnę, trzysta pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, przy powiatu wielickiego ponad pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, razem czterysta tysięcy, tam zarejestrowanych jest czterdzieści trzy procent pojazdów, które nie spełniają warunków określonych w tej uchwale. To jest dokładnie sto siedemdziesiąt, ponad sto siedemdziesiąt trzy tysiące takich pojazdów. I to jest ta dyskryminacja. Dyskryminowani są prac-, pracujący w Krakowie, dyskryminowani są studiujący, uczący się w Krakowie, dyskryminowani są ci, którzy do Krakowa z różnych powodów chcą wjechać, ale nie tylko mieszkańcy gmin okalających Kraków. To również dotyczy mieszkańca Warszawy, Gdańska, Trój-, e, zachodniego, e, zachodniopomorskiego, e, dolnośląskiego, województwa katowickiego. Jeżeli ktokolwiek sobie e, pomyśli, warto zabrać dzieci, warto udać się do Krakowa po pierwszego stycznia na wycieczkę, uważaj, pięćset złotych mandatu za wjazd do Krakowa.
pięćset, pięćset, pięćset.
pięćset, tak, pięćset. No ale y, kasa urzędu puchnie.
Ale trzysta, trzysta zostanie, bo jest osiemset plus, więc pięćset na mandat i trzysta, a i trzysta dalej na jakiś obiad w Krakowie zostaje.
Y, no nie, nie, właśnie dlatego też ta uchwała, jak powiedziałem, dyskrymina-, dyskryminująca e, m, mieszkańców, dzieląca ich na e, tych równych i jeszcze równiejszych, posługuję się tym orwellowskim e, określeniem, e, nie może funkcjonować w przestrzeni publicznej, dlatego ta skarga do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego na zapisy uchwały, przypomnę, skarga brzmi na uchwałę Rady Miasta Krakowa w sprawie ustanowienia strefy czystego transportu, a nie na strefę czystego transportu. Jesteśmy za czystym transportem. Jesteśmy za tym, aby obniżyć emisję spalin w mieście. E, tak na marginesie. E, przeprowadzono badania przed przyjęciem tej uchwały. Te badania przeprowadziło miasto Kraków. W samym Krakowie, w tej strefie czystego transportu, na wielu punktach pomiarowych przeprowadzono badania, tylko na jednym z nich, na alejach, przek- zostały przekroczone normy o jedenaście procent, ale w żaden sposób nikt z magistratu, sam Miszalski prezydent, ani radni, którzy przyjęli tą uchwałę, nie są w stanie powiedzieć, kto był sprawcą tego podwyższonego poziomu zanieczyszczeń o jedenaście procent. Samochody zarejestrowane poza Krakowem, czy samochody zarejestrowane w Krakowie? Tego nie wiemy.
Pan minister też nie wjedzie swoim prywatnym samochodem do Krakowa, jeżeli yy, ta uchwała wejdzie w życie.
Tak, tym samochodem, który posiadam, nie wjadę, ponieważ jest to samochód z dwa tysiące trzynastego roku. To wiem, że... Znaczy ja, ja, ja rozumiem ten problem.
Tych, których to dotyczy, tylko ja mam to inną sytuację, przyznam. Ja już praktycznie,
No tak, pan może się wnioskować o tego e, pięknego elektryka używanego z Niemiec i dostać od Donalda Tuska czterdzieści tysięcy dofinansowania.
nie, akurat tego pomysłu nie mam. Ja nic nie chcę otrzymać od Donalda Tuska, naprawdę. Ja, ja niczego od niego nie chcę. Ja niczego od niego nie chcę. Ja chcę od niego, od jego politycznych kumpli, a takim jest na pewno prezydent Krakowa Miszalski, bo przecież jest wybitnym działaczem Platformy Obywatelskiej, był wybitnym posłem Platformy Obywatelskiej. Mówię to w cudzysłowie oczywiście.
Jak Mazurek i Stanowski, wybitny.
Tak, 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 wybitny.
Oni zawsze podkreślają te zasługi.
E, Więc ja od nich nic nie chcę, ale chcę przede wszystkim racjonalnego myślenia. Ja nie chcę, żeby zabijali i mordowali przedsiębiorczość, bo mówimy, wskazujemy li tylko i wyłącznie na to, że rzecz dotyczy użytkowników samochodów, pracujących, studentów, jeżdżących do lekarza, w każdych życiowych e, sprawach wjeżdżających do Krakowa, do lekarza nagle i tak dalej. Ale rzecz dotyczy przedsiębiorców. Rzecz dotyczy przedsiębiorców, którzy są przedsiębiorcami krakowskimi, jeżeli, ale też spoza Krakowa. Jeżeli posiadają samochód, dostawczak, samochód, który służy ich działalności gospodarczej i będą po pierwszego stycznia musieli ten samochód wymienić. Ja nie wiem, czy oni znajdą w swoim budżecie sto dwieście tysięcy złotych, bo to są już kwoty dla tych samochodów, żeby móc dalej prowadzić działalność gospodarczą. Pan pyta, pan mówi o moim samochodzie. Mówię, ja, przepraszam, e, mówię to z, z przykrością, bo bardzo lubię swój samochód. On ma bardzo wysoki poziom utrzymania technicznego. Dwa razy do roku jest u mechanika. Dbam o, o to, żeby był bezpieczny. Korzystam w tym samochodzie z silników z AdBlue, w, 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 niska emisja spalin, niskie zużycie paliwa. Jest ok. Przyzwyczaiłem się do niego. Ale ja już praktycznie jestem właścicielem samochodu, czy staję się teraz w tych dniach właścicielem samochodu, który spełnia te wszystkie warunki. Ja te warunki w razie gdyby ta skarga nie została uwzględniona i e, uchwała e, obowiązywała, czy przepisy uchwały już były takie restrykcyjne od pierwszego stycznia, ja z tym sobie poradzę, ale wiem, że jest wielu takich Polaków, zwykłych, normalnych ludzi, których dzisiaj nie stać na to, żeby wyłożyć większe pieniądze, bo nie mają tych pieniędzy w budżecie, żeby zamienić samochód e, wyprodukowany przed dwa tysiące czternastym rokiem na ten wyprodukowany chociażby w dwa tysiące szesnastym czy osiemnastym roku. Ja wiem, że jest bardzo dużo e, młodych ludzi, którzy e, zdobywają prawo jazdy, mieszkańców Krakowa, uwaga, mieszkańców Krakowa, ale także tych, którzy mieszkają poza Krakowem, którzy studiują albo w Krakowie chcą mieć swoje auto, żeby chociaż z Nowej Huty dojechać na uczelnię tutaj gdzieś w okolicy Akademii Górniczo-Hutniczej i zaparkować dwa kilometry dalej, ale to już, no przecież
I zaparkować dwa kilometry dalej.
To dotyczy tych młodych ludzi, bo oni, jeżeli kupią samochód już teraz, to też będą karani karą pięciuset złotych. To dotyczy, to dotyczy, okazuje się, i to e, świadczy o e, takiej niedbałości, o, o braku e, takiej estetyki w przygotowywaniu, ale przede wszystkim mądrości w przygotowywaniu uchwały.
Panie,
To dotyczy zagranicznych turystów. Zagraniczny turysta, jeżeli chce wjechać do Krakowa w brzmieniu tej uchwały po dwa tysiące dwudziestym szóstym, po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego, musi wcześniej zarejestrować się w systemie w Krakowie, musi dostarczyć kserokopię dokumentów dotyczących dopuszczenia, czyli homologacji tego samochodu, kwity dotyczące rejestracji i wiele innych danych. Turysta, który przyjedzie do Krakowa, nie będzie wiedział, że musi to spełnić i bach, i jest prawie sto euro w budżecie Krakowa. Miszalski zaciera ręce, Miszalski zaciera ręce, prezydent Krakowa, radni Krakowa zacierają ręce i, i
się robi, tak się robi. Budżet, dziura maleje. Kur...
dziura, dziura budżetowa maleje. No i może sobie prezydent na dachu magistratu zatańczyć w, zatańczyć do rytmu piosenki, nie będę już cytował, ale tam ponoć wybrzmiewa: jestem czarny, bogaty i praktycznie rzecz biorąc uważaj, co do mnie mówisz, bo już nie będę cytował dokładnie słów tej piosenki.
Bajabon. Ja. Kominiarzy. Panie ministrze, nie byłbym sobą, gdybym nie zapytał o jedno. Jaka ta fura chodzi panu na oko, co pan zamierza sobie kupić? Okej, mam nadzieję, że pan powie, nie będę musiał czekać rok na oświadczenie majątkowe, żeby sprawdzić. Jaka furka? Co ciekawego.
To jest hybryda, plug-in spełniający no, wszystkie normy. Oczywiście auto będzie używane, bo, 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 bo nie nowe.
Mhm. A to jakiś system, właśnie, domyślam się, że dla, dla naszych widzów ciekawe jest, jak pan minister, nie wiem, szuka sobie, nie wiem, na Otomoto, Autoplac, czy inne serwisy, czy od kogoś znajomego, jak to wygląda?
Przede wszystkim wspierają mnie w tym wszystkim moje dzieci już bardzo dorosłe.
Mhm.
No i oni mi tutaj pomagają, więc będzie to, wszystko na to wskazuje, bo jestem w trakcie zakupu, będzie to auto,
Z Polski czy sprowadzony? Bo ja, ja mówię, że chcę sprowadzić sobie Chryslera Pacificę. Fajne są takie właśnie duże, rodzinne, właśnie też w hybrydzie, plug-in i tak dalej. No całkiem spoko samochód, no to teraz jaka fura?
będzie używany X C sześćdziesiąt Volvo.
A, no to też, też jest bardzo fajne.
To jest, to jest takie auto, w którym, no można powiedzieć, bardzo bezpiecznie i komfortowo e, można się e, poruszać. E, to auto spełnia wszystkie warunki, ale tak mówię, nie będzie to nowe, będzie to już auto o określonym przebiegu, ale nie aż takim bardzo dużym, żeby można było podejrzewać, że będą jakieś...
Kręcony.
Tak, auto będzie sprowadzone i jest sprowadzane w zasadzie już, już, już jest w trakcie realizacji tego przedsięwzięcia.
Płynie, płynie. E, to, mhm, pani
Chyba że coś się, a zastrzegam się, jeżeli coś się zdarzy po drodze, i pojawi się jakaś inna okazja, żeby to nie było tak, że Adamczyk mówił nieprawdę, konfabulował i dlaczego to czynił. Zastrzegam sobie, że może to być w ostatnim momencie zmiana. Na pewno będę gotowy na ten, na ten, na tą, na działanie tej uchwały od pierwszego stycznia, jeżeli Wojewódzki Sąd Administracyjny nie rozprawi się z nią. A jeżeli okaże się, że będę mógł jeździć swoim dotychczasowym samochodem, ja jestem niezmiernie sentymentalny, moje auto jest bardzo bezpieczne, z żoną bardzo przywiązaliśmy się do niego, jeździmy od dwa tysiące osiemnastego roku tym samochodem i chcemy jeździć dalej, bo wiem, że jest przyjazne środowisku, nie jest to samochód, który zatruwa bardziej, aniżeli wyprodukowany chociażby w tym roku samochód z silnikiem, czy samochód dla bogatych, który spala piętnaście litrów paliwa, czy dwanaście litrów paliwa na sto kilometrów. No, to, to zobaczymy jeszcze, co z samochodem do końca to się rozstrzygnie. W każdym bądź razie, tak jak powiedziałem, reasumując, podjąłem działania, będę gotów. A jeżeli nie będzie uchwały, będzie unieważniona, no to będę, chyba zostaniemy z żoną przy, przy starym samochodzie, a ten po prostu pójdzie w, w dobre ręce.
Handel, handel, handel.
Och, nie handel, nie handel, nie handel.
<laughs> Panie ministrze, może się w ogóle okazać, że i tak czy uchwała wejdzie, nie wejdzie, samochód nowy nie będzie panu potrzebny, za pół roku może pan jeździć, ale rządową limuzyną, no bo wiele na to wskazuje, że raczej do końca kadencji obecny układ partyjny, polityczny w Polsce nie wytrzyma.
To może tak, ja jestem skromnym wyrobnikiem winnicy sejmowej. Proszę mi wierzyć, że w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy dowiedziałem się o tym, a propozycję złożyła mi pani premier wówczas in spe i złożyli mi pani premier Beata Szydło i pan premier prezes Jarosław Kaczyński, ta propozycja mnie zaskoczyła, bo ja miałem cały czas nadzieję, że będę mógł pracować w Sejmie i wspierać rząd. I teraz też mam taką nadzieję, ale też e, polityk odpowiedzialny za e, sprawy państwa, e, za sprawy swojego regionu również, albo w szczególności, powinien odpowiedzieć na każde wyzwanie. Więc cokolwiek, czy będę dalej wiceprzewodniczącym Sejmowej Komisji, jak w chwili obecnej, a byłem nim przed dwa tysiące piętnastym roku, tą funkcję pełniłem. W każdej dziedzinie chciałbym być blisko infrastruktury, bo muszę powiedzieć nieskromnie, na tym się znam. Tutaj jestem uczestnikiem wielu sukcesów rządu Zjednoczonej Prawicy w obszarze infrastruktury i myślę, że krakowianie, myślę, że Małopolanie, ale także mieszkańcy innych regionów to doceniają.
W szczególności ci z północy, północy Krakowa, gdzie powoli dobiega końca budowa tego, domknięcie tego ringu.
Ale też obwodnicy Zabierzowa chociażby, prawda? To się dużo by można było.
Dokładnie, to tych obwodnic, tych dzieci to ma pan rozsianych po całej Małopolsce i
Ale jestem bardzo dumny. Myślę, że pan dyrektor Pałasiński, cały zespół inżynierów, pań, panów i pracowników Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych, e, e, jesteśmy dumni z tego odcinka Rdzawka Nowy Targ, który był naszym utrapieniem. E, po otwarciu tunelu, no, mówiliśmy, jeszcze tego brakuje. Dzisiaj to już jest. E, z wielką przyjemnością pokonujemy odcinek, który jest bezpieczny, e, który jest, e, e, który powoduje komfortową podróż samochodem. Także jeszcze raz powtórzę, no infrastruktura to jest ta dziedzina, jeżeli pozwolą, jeżeli będę mógł realizować, to w każdym miejscu tematy infrastrukturalne na pewno.
Dwa pytania mam na koniec, chociaż mam jeszcze milion w głowie, ale to umówimy się na dłuższą formę, chociaż i tak jest ta dłuższa, bardziej dłuższa niż się spodziewałem. Panie ministrze, kilka tygodni temu marszałek Terlecki odpalił w moim programie, że chodzi wam po głowie kwestia zorganizowania referendum w sprawie odwołania prezydenta Miszalskiego. To tylko panu Terleckiemu chodzi po głowie ta idea, czy jednak coś jest w strukturach PiSu na rzeczy?
Ja myślę, że to, o czym powiedział pan marszałek Terlecki, to jest emanacja, czyli to jest to, co, o czym myślą mieszkańcy Krakowa, o czym myślą wszyscy ci, którzy niestety narażeni są na skutki rządzenia Krakowem, przez których do, dotykają i narażeni są na skutki rządzenia Krakowem przez prezydenta Krakowa Miszalskiego. O tym się po prostu mówi. To nie jest tak, że ktoś sobie w Prawie i Sprawiedliwości to wymyślił. O tym się mówi i wszystko wskazuje na to, że pan prezydent Miszalski bardzo ciężko pracuje nad tym, żeby krakowianie go odwołali. Jest tutaj bardzo skrupulatny, każdy tydzień przynosi nowe argumenty, każdy tydzień każe się zastanowić, jak długo jeszcze, czy niedługo urzędujący prezydent Krakowa będzie prezydentem, ale myślę, że wszystko w swoim czasie.
Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku Krakowskiego Espresso. No dobra, miało być espresso, wyszło podwójne latte. Był e, poseł, były minister infrastruktury, pan Andrzej Adamczyk. Jeszcze raz wielkie dzięki za spotkanie. Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek zarówno Krakowskiego Espresso, mam nadzieję, że krótsze, oraz już dłuższego formatu, czyli Krakowskiej Strefy Wywiadu. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do zobaczenia.